I witam Cię już na czwartym odcinku z Ghost of Tsushima. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodoba i zapraszam Cię do oglądania. Oki.
正面の壁に隙間がありゃ中に忍び込める。
Spoko. Może też podawałem, nie pamiętam.
そして蒙古をすべて切り伏せる。
もし手違いがあれば捕虜が殺されるよ。何度も見てきたんだ。忍び込むしか手はないからね。
Na czym się zastanawiasz?
まるで野党だ。
不満でもあるのかい。
この島はかつて賊がのさばっていた。しかし武士が乱を鎮め、正義をもたらしたのだ。我らは誉れと共に生き、誉れのために 身を捨てる。
Nie, czemu?
かつて我が父も平和のために命を捨てた。
Nie powinno.
私だって同じだよ。だけど今はやらなくっちゃ。
叔父上の教えに背くわけにはいかん。
今は目をつぶって家族を助けたいんだ。あんただってそうじゃないの。
近くに寄ってみよう。様子を探りたい。
それじゃあ暗くなるまで待とう。
Okej. Samo się ściemnić, muszę strzelać. Samo się ściemniło. Ale zajebisty zielony ogień tutaj był.
タカは苦労してるんだ。蒙古が来る前から。
守ってやったのだな。
Świetliki.
兄弟だからね。タカは盗みを嫌ったけど、飢えて死ぬよりはマシだろ。やるしかなかった。
俺も武士になるほかなかった。だが教えに背くのは、やはり。
蒙古に殺されてた方が幸せだった。恨みを晴らしたいんだろ。なんだってやらなきゃ。
Hiyoshi. To mi się kojarzy z awatarem. Tylko tam było chyba Kiyoshi. A nie Hiyoshi.
通るぞ。
Taki hałas robię.
気取られれば捕虜が殺される。
じゃあ音を立てずに喉をかっきるしかないね。
Oki. Nauczę się skrytobójstwa. Ej, zapasy.
きっとできる。
Pierwsze moje skrytobójstwo.
Coś nie poszło po jego myśli. Co teraz? O. Tak myślałem, że będzie jakaś pewnie historia z dzieciństwa. Tak samo jak przy wyciąganiu tamtego miecza była.
お前はどう見る？
足を怪我しています。矢が当たりましたね。
手負いの熊は死に物狂いだ。ぬかるでないぞ。
わかりました。
後を追うぞ。
Idź jego tropem. Mam łuk.
この地に熊が出るなんて。
そうだな。戦火の槍川から逃げてきたのだろ
謀反者のせいです。罰として熊の餌にしてやりましょう。
う。卑しきことを申すでない。
Zajebiste słońce. Przez chwilę ich nie widać, pewnie niedźwiedź na mnie wyskoczy. Zaraz. Idę po prostu wydeptanym szlakiem.
ここで倒れましたね。
Nie.
虫の息です。
ああ、すぐ近くにおるな。
Nawet nie wiedziałem, że trzeba mieć dziewięćdziesiąt dziewięć. Plama krwi. Tu jest nadal wydeptane, więc tędy trzeba iść. Nie zważając na ślady.
気を抜くなよ。
分かってます。とどめは私に刺させてください。
お前が感情を御せるのであれば、その時は考えてやろう。
Było coś tutaj. Po prostu pokazanie śladów? Tak. Myślałem, że coś sensowniejszego. Krew, czyli gdzieś tutaj był. Wlekł się. Pod słońce idę, no na pewno na mnie wyskoczy. O.
いました。
寄るな、生きておるやもしれん。この焼き傷では死なぬはず。
見てください。この傷の跡は矢ではありません。
Czy ktoś tu jest?
刺客？槍川だな。
卑怯者、地頭様の背を狙うとは。
酒井！怒りを抑えろ。人殺しになりたいか、こやつのように。我らは武士だ。
ですが叔父上を。罪人はその命をもって償わせねば。
目をそらすな。怒りや恐れで人を殺めてはならん。誉れを胸に、切れ。
Wykrwawia się na śmierć. Jego ręka leży na dole. To też było w zwiastunie. Tym pierwszym mówię oczywiście.
敵を前にして背を向けてはならぬ。命を奪う時も相手を見据えろ。情けと覚悟を持て。それが侍の姿だ。虚に乗ずるは臆病の印。
Ja. A ten atakuje teraz. Jest skrytobójcą. Jest tchórzem. Podobno. Dużo tak poleżałeś sobie.
ジン、どうした？
タカを探そう。見つかるわけにはいかん。
五感を研ぎ澄まして頭の中まで野党になるんだ。
Okej. Ciekawe. Kuń tam jest. Kolejny. Jest trzech ich tutaj minimum. Czterech. Tu jest przejście. Jednak nie, jest zabudowane. Pomylił mi się przycisk. Oj, to nie może zakończyć się. Czemu w urwia? Dobra, odwrócił się plecami. Pamiętajcie, nie odwracajcie się plecami, jeśli wiecie, że ktoś chce was zabić.
W sumie mogę z niego zebrać? Za, tak zawsze zapasy mogłem zbierać. Tu są. Z niego nie mam, ale okej. Jakie błędy, że czegoś brakuje albo coś źle wpisane? Też to miałem. Spokojnie, za sto którymś razem ci się uda. Nie! I uj. Zauważyli mnie. Chyba lepiej, że umarłem. Nie żeby coś, ale byłem w nim. Dziwnie to brzmi, ale byłem w nim. Tu widzę skrzynkę. A w niej była ostatnio stal. A teraz zapasy. Na początku muszę tego zabić, potem tamtego. Tam chyba na końcu jest, jest, jest jeszcze, ale na początku muszę tak jak tego. Czemu łuku, łuku mu nie mogę zabrać? Dobrze, że konik nie reaguje. Że zabiłem y, kogoś. Tam to wygląda. Chyba jest tylko jeden, nie? Tam dalej jest V M, ale nie wiem, w którą stronę on się patrzy. A ten piecze ci dzika sobie. O, widzę zapasy. Coś pije. Znaczy to jest jedyny. Chyba jo. Tak widziałem przez ściany, więc chyba jo. Jestem niewidzialny. Czemu tarcza mu odleciała nagle? Tak z dupy odleciała mu tarcza. O.
ユナ、あれは。
違う。タカじゃない。
そうか。
Co to było za uwolnienie? Czemu uwolniłem kogoś martwego? Jeden jest w środku. Coś otwiera. Chyba. To jest ciężko zbrojny. Jak dobrze słyszę. Nie. Mam nadzieję, że go nikt nie usłyszał. Zapiski, okej. Zobaczmy zapiski. To było tu. Rozmowy z Czanem. Jeden. Co zwykły mnich jak ja może osiągnąć, zapisując swe rozmowy z Khotun Chanem? Pragnę zachować jego słowa i czyny dla potomnych, aby rozwiać obawy ludu Tsushimy. Krzewić wzajemne zrozumienie i powstrzymać dalszy rozlew krwi. Chan bardzo chętnie toczy dyskusję i wypowiada się zaskakująco szczerze na wiele tematów, a ja jestem przecież tylko tłumaczem, na dodatek Japończykiem. Okej. Jest ambitniejszy niż jakikolwiek szogun. Chan ma dużą wiedzę o historii, uważa siebie za ważnego gracza w obecnych wydarzeniach. Jednocześnie chętnie uczy się o naszej kulturze. Intrygujący człowiek. Czyż nie? Nie było tamtego czyż nie, ale pasowało. Aż dwadzieścia dwa zapasy, ja. Sporo tego tu. Coś tu jest. O, artefakty kolejne. Mongolskie. Warto było tutaj wbijać do środka. Nie to. Śled już był. Arul. Arul to jedna z podstawowych mongolskich potraw. To wygląda trochę jak ser. Robi się ją z twarogu ugotowanego w świeżym mleku. Gotowy wyrób miesza się z cukrem i owocami, po czym suszy i kroi w rozmaite kształty. Oki. Możecie sobie spróbować zrobić w domu. Jak smakuje po-, standardowa potrawa mongolska?
Tu są kolejne zapasy. A tamten to co? Tego czerwonego widzę, ale kto jest ten... Yy... Chińczyk jakiś chyba. Może to jest ten kowal.
あった、檻だ。
タカか。
見に行こう。違う、タカじゃない。
Oki, ale ten akurat żyje.
よく中に入れたな。逃げるぞ。話は後だ。
行くよ。
Spotkaj się z Yuną pod obozem. Czyli tędy chyba. Chcę jeszcze zobaczyć tutaj. Już tutaj nikogo nie ma, nie? Nie ma, więc mogę sobie posprawdzać. Może coś ominąłem. Na przykład w namiotach. O, żelazo! No. Ominąłem takie coś. Bez jaj. No to katanę ulepszamy. Mam dwie? Lol. A, to jest sztylet, dobra. To ulepszymy katanę. A, dobra. Zbroj mistrza muszę znaleźć. To raczej do zbroi bardziej pasuje. Tu nie byłem. Tu może być coś ciekawego. No albo mogą być i zapasy same. Zawsze coś. Tu już zebrałem. Ze środka. Tu jest kuń. No to lecimy dalej. Do niej. Czy mogę po prostu tutaj przeskoczyć?
川まで進む。川まで進むぞ。そこなら安全だ。
No tak niezbyt. Myślałem, że skoczę jakoś pięknie. Epicko.
お主は菅笠衆か。
かつてはな。あそこも飯に困ってきたから抜けてきたんだ。
志村殿が捕まり、お助けするにも人手が足りぬ。手伝ってくれ。
無理だ。だが菅笠衆に聞いてみろ。筒の氷で蒙古を襲ってるって聞いた。岸平原の近くの海岸だ。
ね
Nie mogę wyjść. Na serio? Szybko! Myślałem, że będę mógł tam pójść do domków. A ci utknęli tutaj. O. Idą. Won mucha z kamerki. I mi z ręki. Kwiatek kolejny. Ty, tu jest ta ikonka kwiatów. Jestem ciekaw, po co one. Będą albo są. Kolejny kwiatek. Kwiatki zawsze na propsie. Kolejny kwiatek. Mogli po prostu pokazać dwa kwiaty. Żeby się zestakowały. Jakieś piękne tam drzewko jest, świecące.
え。弟 を探してる。タカという刀鍛冶。
覚えはない。だが多くが他へ移された。
捕虜が移されたって言ったね。どこだ？
アザモ浦がどうとかって。そういえば鍛冶屋の男を見た。若くてひげの生えた槍川の出だったはずだ。
嘘じゃないだろうね。
鍛冶屋が見つかるといいな。
Oki.
タカがアザモ浦で生きてる。
壁で囲まれた村か。策もなく乗り込めば返り討ちに遭うだろ
友人が手を貸してくれるかもしれない。
う。よかろう。まずはタカを救い、それから叔父上だ。
ジン、
Co?
タカならどんな道具だってすぐに作ってくれる。
O, fajnie.
でもその後、二人で島を出たい。
蒙古のことならば案ずるな。叔父上が止めてくださる。とどまり、故郷のため戦え。
故郷は、私とタカがいるところさ。友人はアザモの郡にいる。ツツとの境だ。
そこで落ち合おう。
楽じゃなかっただろう。教えに背くこと。
なすべきをなしたまで。
そっか。
Soka. To dziękuję. Oki. Zamek Kaneda. Czyli tutaj, gdzie walczyłem ten most.
志村、お主に牢 は似合わん。
Cześć, Darnak.
手向かわぬよう民に言い聞かせろ。さすれば縄を解いてやる。
己のざれ言は聞かん。殺せ。
T C?
うーん、すべてを失ったつもりのようだが、おいはまだ生きておるぞ。
ジン。
我が勢が道を塞ぎ、村々の近くには野営を敷いた。すべてを掌握している。おいもじき見つかろう。
堺は一生懸命に戦うはずだ。わしもな。
大事か。対馬の民はどうだ。お主は父も同然。
Czy ma dwa znaczenia?
我が子を見捨てるのは辛かろう。
己のしもべにはさせんぞ。
Spoko. Świetlik. Kodeks wojownika. Bez odwrotu. Zdobyto punkt technik, zdobyto punkt technik. Spoko. Co tu jest? Perfekcyjne parowanie. Zapomniałem nawet, jakim się paruje, więc... A tu? To mnie ciekawi. I to. I gites. Sporo tego tu. Zaktualizowano dziennik. Ale dobra, zapiszmy gierę. Wprowadź. Czy się zapisała? Tak, zapisała się. Wróć do menu głównego. Znak Tsushimy. Szkoda, że nie mam w steelbooku. I dobra, to będzie już na tyle na tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał i miłego dnia. Cześć. Będę kończyć już live'a, odpalę go w dzień bardziej.